Dzisiaj chcę coś Wam pokazać. Myjka K7, piasek i co? I błotnik dosyć taki zniszczony, ale zobaczcie sami. Piaseczek ładnie podawany wężykiem. Jest specjalna dysza. I co? Piasku nie bywa dużo. A widać różnicę, widać. Oczywiście teraz trzeba to zeszlifować na sucho. Dobrze wysuszyć, bo wiadomo, że korozja będzie znowu od tej wody. Także co, powiedzcie, co myślicie o tym pomyśle.